Proszę pana, czy ja mógłbym zadać kilka pytań?
Nie.
Po pierwsze, co pan robi na YouTubie i kto pana zaprosił do nas tutaj, na ten portal?
Nie, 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 proszę pana, nie, nie mógł pan.
Bo pan, ja nie wiem, czy pan wie, ale YouTube to jest miejsce, gdzie nie ma nienawiści i nie ma hejtu. A, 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 a pan w tym swoim programem yy, rzuca oskarżenia bezpodstawne.
A pan? Nie, nie.
I w związku z tym ja chciałem zadać panu kilka pytań, jeśli pan pozwoli, ja się przysiądę.
Przepraszam.
Dziękuję bardzo. A!
To kolejka do proktologa?
E, kilka, kilka pytań.
Ja bym chciał prosić teraz y, naszą jednostkę montażową. E, poproszę o zwężenie kadru do dwa, proporcji jeden do dwa trzydzieści pięć. Dziękuję bardzo. E, czy możemy zrobić tak, że troszkę rozszerzymy i potem zwęzimy, żeby było bardziej anamorficznie?
Możemy poprosić? Możemy poprosić troszkę desaturację? Czy możemy poprosić troszkę graina?
Doskonale, bo teraz będziemy mówić o filmach, konkretnie o serialach, ale ponieważ teraz seriale wyglądają jak filmy, to zostawmy sobie te nastawy. Najwyżej się Włodkowi spali procesor przy renderingu tego filmu.
Jezu, to będzie cały dzień.
<laughs> Tak się trochę sprawa, sorry.
<laughs>
<laughs> Badania zostały przeprowadzone przez dziennikarzy portalu na temat. <laughs> Zawsze chciałem powiedzieć, że zostały przeprowadzone badania przez dziennikarzy portalu na temat, bo to jest żart w żarcie.
Ale, ale oni to cytowali tylko.
Faktycznie ponoć nie przeszkadza widzom seriali to, że się zaspoiluje kolejny odcinek. Tak. W sensie powie im się, co będzie w najbliższym odcinku i są nawet pewne procenty, procentaże odnośnie tego wszystkiego, co już przedstawi docent Markowicz.
No właśnie to ja... Co? Czemu Markowicz? Nie ma nic mniej śmiesznego niż yy, przekręcanie nazwiska.
Bardziej niż...
Jakby to jest ten naj, najbardziej podstawowy poziom żartu. Co mi bardzo przeszkadza, bo przecież od nas wyszło przekręcanie nazwiska Kotarskiego. Na Kotarbiński, Kotarsiński.
No i śmieszne, że ja tym...
<laughs> Właśnie nie. To jest najprostszy poziom żartu, który może zrobić każdy. Wprawiony, niewprawiony komik.
A na przykład Robert Passat. <laughs> No, mam cię!
dwadzieścia siedem przecinek siedem procent badanych. Uważa, że następnego dnia po emisji odcinka można już zaspoilować to, co będzie w następnym.
Znaczy powiedzieć, to będzie
Ja. Czy ty to słyszałeś? A nie, nie będzie tego słyszeć w kamerze, nie masz szans.
Słyszałem. Nie, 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 nie będzie tego słychać.
A może będzie?
No jak będzie, to dobrze.
A mogę to odtworzyć, jestem dobry w tym.
No to
Taki dźwięk właśnie dobiegł tam z dołu.
Włodek z Moniką kupili sobie misia polarnego. <laughs> I go trzymają w salonie.
Myślałem, że tygrysa. Bo tygrysy wydają inny dźwięk. One wydają taki... Taki, takie staccato, takie bardzo grube. Tak.
A to był Tytus. Natomiast my... <laughs>
<laughs> A co z tymi serialami? Co, jak, jak, jak to... I tutaj mamy kolejne procenty, gdzieś dwadzieścia dwa, gdzieś dwanaście, gdzieś szesnaście. Ogólnie chodzi o to, że ludziom tak naprawdę nie przeszkadza za bardzo to, że przyszły odcinek, którego jeszcze nie oglądali, będzie w jakiś sposób e, strailerowany, czyli będzie jego zwiastun, czyli e, e, <laughs> strailerowany.
Czyli briefing jednak, umawiamy się na call.
Będzie jakoś zajawiony, o.
A, zajawione. A, to opisywał...
To jest ma- prestiżowy magazyn naukowy, a widzę, że nie znasz.
Tak, uwielbiam. To jest też jeden z wyznacznik czego, jak bardzo jest artykuł.
Nie, nie lubisz słowa prestiżowy?
Jeżeli ktoś w pierwszym zdaniu, próbując podbudować cały taki status osoby, która się wypowiada, albo magazynu, który jest cytowany, to pisze, że to jest Prestiżowy, albo na przykład bardzo znany doktor nauk i tak dalej.
Sprawdzimy. Ale wiesz, że tak, wiesz, że, wiesz, że tak trzeba.
To jest tak z dup... Nie trzeba.
Nie, nie masz, trzeba.
Właśnie nie trzeba. To jest tak tabloidowe podejście, że tak zdecydowanie nie trzeba.
Nie! Prestiżowy to nie jest tabloid. Chodzi o to, że...
To jest tabloidowe podejście, oczywiście, że tak.
Ale...
O, nie widziałeś takich lidów?
Ale...
Bardzo znany naukowiec twierdzi, jutro wszyscy zginiemy.
No bo jest znany.
Otwierasz, okazuje się, że pisze dla Frondy.
Ale jeśli to jest faktycznie znany magazyn, załóżmy, że jest. Ja nie mam powodu, żeby twierdzić, że nie jest. To jest domniemanie o niewinności. <laughs> Więc jeśli ja zakładam, że ten magazyn jest znany, to nie mam powodu, żeby im nie ufać.
Ja nie mówię, że nie jest.
To tak jakbyś na przykład pisali o tobie i napisaliby, że bardzo znany youtuber.
Ale o to chodzi, ale o to chodzi. No dokładnie, i to jest właśnie tak bardzo z dupy.
Dlaczego?
Przez to, że ktoś powie, tam jest bardzo znany naukowiec, który się wypowiedział na ten temat.
Ludzie tego potrzebują.
No wiem i właśnie tylko po to, żeby potem sobie w gadce gdzieś, ej ty stary, wiesz, wiesz, że przeczytałem artykuł i bardzo znany naukowiec z uniwersytetu jakiegoś tam, nie pamiętam, ale był bardzo znany, bo to jest jedyna rzecz, którą jestem w stanie zapamiętać w moim móżdżku wielkości kurwa ziarnka grochu.
Tak, dokładnie. A jak się nazywał? O, nie pamiętam, ale był <laughs> bardzo znany. Tak. Dokładnie. Ludzie, ta, ludzie tego potrzebują.
To kurwa niech przestaną.
Jest! Argumentacja Karola. Karol, Karol, ludzie mają potrzeby fizjologiczne, muszą czasem pójść do toalety.
Eee, eee, niech.
To niech przestaną. Po co chodzą do tej toalety tak często? Czy to ty naprawdę musisz sikać tak często?
I to jest jed... To jest jedna z tych historii, którą opowiadałem już wiele razy o szamanach.
Argumentacja Karola.
To jest historia, którą opowiadałem o szamanach, którzy chcieli pokazać, że są lepsi od całej wioski i nie wydalali. A oni nie wydalali, tylko wydalali, tylko że mieli wsadzony korek po prostu. I chodziło o to, że oni mówili wszystkim w wiosce, popatrzcie, mamy korek, my nie musimy chodzić do kibla. I wszyscy w wiosce mówią, uuu, niesamowite. A tak naprawdę oni po prostu ten korek, no, na jakiś czas wyjmowali, kiedy szli gdzieś tam dalej.
Czyli muszą.
No muszą, ale wszyscy w wiosce myśleli, że nie muszą.
No mówię, że nie muszą.
I to jest właśnie...
I co to udowadnia?
No, że ludzie mają takie muszczki. Tak.
Nie zgadza mi się absolutnie to z tym, że zawsze w internecie jak ktoś coś zaspoiluje, czyli napisze, co będzie w tym odcinku, który wyszedł wczoraj, a ja jeszcze nie oglądałem, to jest wielki tak zwany flame na osobę, która napisała, czyli hate, czyli po prostu jedziesz w tą osobę, jak mogłeś to napisać?
A właśnie, coś. O, to się nie dodaje. Co?
Przecież jeszcze nie oglądałem, zepsułeś mi cały serial, a zabiję cię, jak cię znajdę, to cię zakatrupię.
Jeżeli mówimy o spoilerach, ja wam z pełną odpowiedzialnością mogę zaspoilować końcówkę Californication, bo zupełnie przypadkiem byłem u Włodka, kiedy, kiedy to było?
Nie spoiler.
Co trzy tygodnie temu? Cztery? Coś takiego?
No będą wpisać, nie, nie spoiler.
Obejrzałem końcówkę Californication. Prawdopodobnie to było najgorsze zakończenie serialu, jakie w życiu widziałem. A nie, nie widziałem wielu zakończeń seriali, to prawda. To po wakacjach nowy sezon pewnie, nie? A Włodek... Nie, Karol. To jest koniec. To jest koniec. To?
Co to jest?
Co to jest?
Przewróć stronę.
Koniec, faktycznie.
<laughs> Co będzie?
No chodzi o to, że on jednak leci za tą Karen, wsiada do samolotu i lecą razem do Nowego Jorku, gdzie ta mała bierze ślub z jakimś gościem. No jego córka, no wiecie, jego córka, ta czarna, California.
Eee, no. Rebecca.
Rebecca.
Becca.
Becca i okazało się, że w ogóle Hank ma syna, który jest totalną ciotą i, i, i płaci za seks.
I ma na imię Levon. I to jest taka durna zagrywka serialowa. Ja. Jesteś w stanie już sobie e, zdać sprawę z tych e, zagrywek scenariuszowych, serialowych, które są wykorzystywane, kiedy już im brakuje pomysłu, bo po prostu im brakuje pomysłu.
No to widać, tak, to widać.
Masakra, jakie to jest oczywiste, kiedy od nagle się odnajduje syn. No kuźwa, no nie ma nic gorszego niż nagle odnajdująca się osoba. Kuźwa, daj mi jedną sytuację, jedną rodzinę, jedną sytuację, Skądkolwiek, skądkolwiek z ostatnich piętnastu lat twojego życia, pytaj wszystkich swoich znajomych, pytaj całą swoją rodzinę, czy znają sytuację, że odnalazła się jakaś osoba.
Daj mi jedną rodzinę. Dokądkolwiek. No.
No.
No, ja mam taką y, sytuację. Y, nie będę mówił, gdzie...
Nie mówimy o tobie, że się odnalazłeś w kapuście po dziesięciu latach. <laughs> Czekaj, czy to jest cały czas dwa trzydzieści pięć?
Ty? Tak. <laughs> Tak. Ale wiesz, jak się czuje procesor? Była cała rodzina, był ojciec i syn, którzy się kłócili bardzo często. I e, ojciec powiedział do swojego syna, że musi ubrać tę kurtkę, idąc gdzieś tam, na przykład do kościoła czy do szkoły. I powiedział, że jeżeli nie ubierze tej kurtki, to może równie dobrze wyjść z domu i nie wracać.
No. No.
I ten chłopak wyszedł z domu i nie wrócił. I wrócił dopiero po czterdziestu latach. I to jest autentyk.
Dobry jest. I to jest szacun dla niego.
I to jest... I, i w sensie po czterdziestu latach on się odnalazł. I to jest jakby...
Szacun.
Z...
Szacun, tylko że tych sytuacji, kiedy on musiał ubrać jak, jak jakąś kurtkę, której nie chciał, podejrzewam, musiało być na pęczki, zanim wyszedł.
Nie no.
W sensie, wiesz, to musiało, to musiało być tak, już, już tak.
Nie no, to była...
To może ubierzesz tą kurtkę. I on tak, tak, k***a, słyszę tą kurtkę już sześćset dwudziesty raz. Nie mogę już.
Nie mogę.
Idę, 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 nie wrócę.
<laughs> Nie wytrzymam.
Po prostu i wtedy, po, i szacun dla niego, że poszedł i nie wrócił. O, okej, czyli to jest prawdziwa sytuacja.
No. Tak.
Co to się zastanawiam, co tam jeszcze było? Aha, no i e, Hank w ogóle w całym tym sezonie będzie pisał serial. Właśnie, to też jest ciekawe.
Tak? Bo ja widziałem tylko ostatni odcinek.
On pisze serial. Tak, jego nową pracą jest pisanie seriala. Seria... Seriala. Boże, do czego do Windowsa?
<laughs> F C K G W. <laughs> Doskonały żart Włodeczka na koniec środowego odcinka, więc...
Doskonale. To my po prostu powiemy to, co się mówi na koniec odcinka.
Lekko. Stronnicz.
Y.